Witam wszystkich bardzo serdecznie w 15 odcinku z Dying Light. Dalej sobie lecimy z pobocznymi questami. Tutaj mamy Kto okrada złodzieja, Widzenie tunelowe oraz Syn marnotrawny. My sobie pójdziemy tak, kto okrada złodzieja, standardowo. Nie, co ja gadam, tak. Bo to mieliśmy zrobić w ostatnim odcinku, ale zrobiliśmy w ostatnim odcinku tego chłopka z flarą. Flara zjada. I dobra, z czego się składa w ogóle ta flara śmieszna? Flara składa się z flar. Nie no, nie wiem z czego sobie to jest to? O, wątpię. O. Okej. Po prostu trwają dłużej. Spoko. Siemano. Hej, dobra, lecimy. A, czekajcie, może jakby tak stoper odpalił, to byłoby... O. No już, już, czekaj. Dajcie mi się... Kurde, zaraz zdechnę przez to, że chciałem tylko stoper włączyć. Dobra, lecimy. Ciekawe, czy ten plac budowy daleko jest w sumie, czy nie od nas? Nie grałem sobie poza odcinkiem, więc rzutu nie dostarczyłem, może dostarczymy go w tym odcinku. Zobaczymy, czy będziemy mieli po drodze do wieży albo do jakiegoś kwatermistrza, to wtedy zaniesiemy. A jeżeli nie, no to nie zaniesiemy i tyle w sumie. Ja sobie bez kitu to zrobię, jak zakończę ten odcinek, sobie tam pójdę. Odbiorę to i ogarnę od razu też rzeczy od kwatermistrza, które on nam daje. Tam nie pamiętam, co dokładnie było, ale on coś tam daje nam. To mamy skrzynkę. Hop. Bo strasznie to otwieranie loketów mi się kojarzy ze Skyrimem. Nie wiem, czy kojarzycie może gierkę Skyrim. Świetna gierka, serio. Godna polecenia. Jeżeli ktoś by miał czas i chęć, może sobie ograć. Ja osobiście polecam. Trochę pograłem w Skyrima. Może nie dużo, ale trochę pograłem. Było serio fajnie. Podobał mi się Skyrim. Jedyny mankament to jest to, że ja na konsoli grałem. To jest jedyny mankament to, że grafika trochę na czwórce jest taka mglista, nie wiem jak to powiedzieć nawet. Nie wiem, czym to jest spowodowane do końca. Zostaw mnie. Czy my tędy przejdziemy? To jest bardzo ważne pytanie, bo tutaj... Co to jest?
O kurwa, nie wiem, czy ja chciałem się wpierdalać tutaj do autobusu. Szczerze powiedziawszy, nie chciałem się do autobusu wpierdalać. O, uciekamy stąd, bo są ci biegacze. Szybkie skurczybyki. A, zaraz łatwo przed nimi uciekniemy, żeby tak. Hehe, i już nas nie dogonią, bo one nie umieją pływać. Gdzie dole. W sumie to jest bezpiecznie, bo one tu nie zajdą do nas, jeszcze zajdą. Dobra, chodź. O. Ten jeden odpuści, czy będzie? Nie, podejdzie. No chodź. Dobra, kolejny. Hehe. I po chłopku. Dobra. Dobra, odpisałem już na wiadomość, więc możemy lecieć dalej. O, samochód jechał? Czy tu ludzie Raisa jeżdżą samochodem? Serio? A ja nie wiem, czy tu strzelaninki nie mają udziału w sumie, ale my mamy... My ostatnio dostaliśmy taką broń jak karabin wojskowy i szczerze to... Użyłbym sobie tego karabinu, sprawdzić, w jakiej zasadzie on działa zbytnio. Mamy trochę naboi do niego. Okej, tak się strzela. Dobra, zaraz przetestujemy to, jak to dokładnie działa. A to jest... Ja bym sobie to od góry sprawdził, wiecie? Bądź co bądź. Bo jak serio mam się tam strzelać z nimi, to ja wolę to od góry zrobić, a już to widzę. A nie, to są dobra, to są zombie. Ech, bo tak dziwię, że mam nos zatkany, więc od razu za to przepraszam z góry. Ej, ej. I, lub mi. Czekajcie. Hehe, dobra, polecieli, polecieli. Cholery. Dobra, co my tutaj mamy? Przeszukaj plac budowy, dobra. Tak jak widzicie, tak jak mówiłem, oni mają karabiny. Taki celny ten karabin jest, że... Daj to pan spokój.
E? Tam jest kolejny, ale już z pistoletem. On umarł czy się schował za osłoną? A jak za osłoną się dziad schował? O, jest. No wychyl się, ciabą. Dobra. O! Gdzieś jest, o, tu jest tym. Tam jest z bronią taki z nim, ale tutaj tego z karabinem byłoby trzeba wyeliminować w pierwszej kolejności. Dobra, siadł. <laughs> Ale oni mają szans w ogóle ze mną. Tu jeszcze jeden strzela? Tam jest... Z czym tam jest? Z bronią białą, to tutaj musi być z karabinem. Gdzie on jest? Tam, dobra, poczekajcie. Zrobię taki myk, że skoczymy tutaj. Uleczymy się przede wszystkim. Okej, zdech. A ten jeden to gdzie? Halo, halo. Tu jest zombie, ale ono się tu do nas nie przedostanie, nawet jak bardzo bym chciał. Nie ma nawet takiej opcji. Padł? Padł. No i zaraz tu nie wejdą i tak, tak, więc w sumie. Miesza z tym. Dobra, bierzemy toporek. No i zaraz przeszukamy to wszystko. Lecimy dalej. Ogólnie możecie słychać w tle pralkę, za co z góry przepraszam, no ale to nie jest jakby ode mnie zależne. Coraz głośniej chodzi w ogóle. A mam nadzieję, że mówię, tego nie słychać aż tak głośno. Elektronika, kawka, szmatka i te inne pituritu. W ogóle ta broń jest fajna, bo jakby fajnie tutaj pomaga nam ogarnąć ludzi Raisa, którzy oczywiście posiadają broń. Co to? Mamy. Którzy oczywiście posiadają broń.
O, brak miejsca w ekwipunku, a to czemu? No, dobra. Czy pistolet będzie droższy niż taki ten? O Jezu, dobra, jest droższy. Więc tak, wyrzucamy to. Albo rozmontowujemy sobie jakieś tam części, za to zostaniemy. A tak możemy wziąć karabin wojskowy. Oraz coś, czego nie mogę... Coś, czego nie mogę podnieść.
Popełniłeś zajebisty błąd.
Z niewiadomych przyczyn. Nie no, teraz to wy już mi nic nie zrobicie prawie. No. A wy mi tym bardziej nic nie zrobicie. <laughs> Co? Przeszedł? Jak on przeszedł? Górą? Nie, niemożliwe. Nie mogą się wspinać po sobie, to nie rozumiem, czemu mnie zaatakowało w sumie. Tu żadnego innego wejścia nie ma, więc trochę dziwne, ale okej. Baterie ostrze. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj jakiś samochód Raisa, w którym oczywiście nic nie ma. Co to jest? A, skrzynka, okej. Otwieramy, bo to wszystko się przyda. Wszystkie jakieś fanty nam oczywiście są przydatne. Wiecie, ja w ogóle zrobiłem live'a z tego, z tych pobocznych rzeczy, ale jest taki problem, że net mi nie działa, co nie? Ja naprawdę strasznie chciałem dla was live'a zrobić, czy to ze Star Warsów, czy to właśnie z Dying Lighta, no ale co ja mogę zrobić, jak mi internet nie działa? Zostajemy z nagrania odcinka, no. Musicie się niestety tym zadowolić. Mam nadzieję, że to powinno jak na razie starczyć tam w większości przypadków. To na dachu nie stał właśnie ten właśnie z bronią? Nie no, broń my zabieramy, bo dlatego, że to jest strasznie, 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 strasznie opłacalne. Tutaj raczej będziemy musieli wejść i tam jest to, co mamy przeszukać. Ciekawe, o co będzie chodziło. Co my z tym przedmiotem będziemy mogli zrobić, który tutaj znajdziemy. Że będzie jakaś legendarna broń. Nie no, nie ma co liczyć raczej na legendarną broń. Co to jest? Wygląda jak zombie, wygląda jak chłopek, więc do końca nie wiem, co to jest. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. A, tasak to. Co to jest? Zombie?
No ta. Ciała truposze. Dobra, chyba to wszystko, co musimy przeszukać zbytnio, bo tutaj już więcej nic nie ma. Został tylko ten budynek z trudnym zamkiem, ale to na pewno obstawiam, że to jest właśnie to, gdzie mamy się udać. Jej. W ogóle też Fallout byłby ciekawy, nie wiem, czy byście chcieli zobaczyć Fallouta. Też dajcie znać. Ja robiłbym Fallouta na 100%, bo nie jestem aż tak pojebany. Aczkolwiek, tak żeby sobie ograć, nigdy sobie nie ukończyłem Fallouta, to fajna gra była. To jest dynamit, a to jest w ogóle fabularna misja? A nie. A, czyli tak jak okej. To miałoby sens w sumie. Są cenne przedmioty, to też nie jest nieskończoność, mogę zbierać, okej. Też mogę nieskończoność zbierać. Czy coś stąd muszę wyrzucić, tak? Znaczy no nie wyrzucę, ale jakaś pałka policyjna, albo jakiś taki mosiężny nóż na przykład, ale on... Kurwa, jaka to jest cena, wartość? A, czekajcie, bo teraz nie wiem, no jeszcze ciężki sprawę zrobiłem, dobra. Chyba wszystko, dobra, to zanieśmy to do Jafara. Nie wiem, to do Jafara, jest, nie kojarzę chłopka. Może długo nie grałem sobie. Ponad 2 miesiące, czajcie? 2 miesiące przerwy od kurde tej świetnej gierki i co? Nie pamiętam, co chodziło. Masakra, normalnie, masakra. Co to? Nie no, bez kitu wiosła nie będziemy zabierać, nie przesadzajmy. To wygląda jakby jakaś znajdźka mogłaby być. Ale chyba nie ma znajdźki, jest tylko skrzynka. Opa, zbieramy z skrzynki fanty. Ciekawe, czy pewnie znowu nam się dzisiaj tylko 2 questy uda zrobić. Zawsze chyba są 2 questy. Nie wiem w sumie, czy my tędy dojdziemy tam, gdzie ja bym chciał iść, chyba tak. Cholera wie. Kurwa, ja nie razu jeszcze nie szedłem. Bez kitu pewnie są za mną. A Jafar to nie był ten chłop? Nie, to był ten syn marnotrawny, to był w tej wieży, z tego co pamiętam właśnie. No może tego questa sobie wykonamy sobie potem. Why not? Why not?
Kurwa. Serio ten HP mi tylko to zabrało? Okej. Hopa, hopa, hopa. Tak jak przypominam, Dying Light 100% nie polega na zrobieniu platyny z tego, tylko właśnie tylko bardziej wymaksowaniu gry. Czekajcie się. O! A, to jest elektryka, dobra. Zacznę sobie z...
Sprawdź, co mam u siebie.
Hej, hejka, sprawdzę. Na początku to mi powiedz, za ile byś chciał te karabiny? Za tysiaka? Kurwa, niektórzy w ekwipunku miałem. Chuj, będzie miał ten, zostawię jeden. Czy coś jest gorsze od tego, co ja mam? No, poczekajcie inaczej. I dynamit nie. Księżny nóż, pałka policyjna, prosta siekiera, ośrodek czas ze szczupkiem, to ze szczupkiem. To zostawimy, to też zostawimy, no i to zostawiamy w sumie, co nie? Drogocenne przedmioty, pyk. No i możemy kupić coś, ale co? To nie, czekaj, chwilę namysłu potrzebuję. Stwierdziłem, że możemy kupić sobie ten tasak albo, słuchajcie, taki kijek. Ale z tego co widzę, kupmy sobie kijek.
Tylko najlepsze.
Dzięki. Nie kijek, tylko ten nóż ogrodniczy. I go przetestujemy oczywiście. I go też zmodyfikujemy, o ile mi pozwoli gra. A, no niestety możemy tylko klucz Bena Franklina. Struwacz elektryczność. O. Nie, krwawienie będzie lepsze. 15. 15. I to też daje 15? Tak. Dobra, będzie krwawienie. I byśmy sobie też dali do tego i do tej broni ulepszania na L2. Czy mamy coś? Mamy goryla. Tak. No dobra. Co to? Kabel zasilający. O, może być, może być. Dobra, mamy ten toporek. Przetestujmy go. Chodź. Już pierwsza osoba to przetestuje ten topór. Się zajebiście, kurde, że to zabiłem.
Hello. Czyżby to zabijało za pierwszym razem? No dobra, no, zaraz to przetestujemy na kolejnym jakimś panie zombie. Tu mamy kolejnego. O kurwa, dobra. <laughs> No powiem wam, że będzie zabawy z tym nożem ogrodniczym. To zużyjmy na początku, co mamy słabszy, czyli ten sierp. A potem będziemy się bawić mocniejszymi zabawkami. Bo sierp nie wiem za ile uderzeniami zabija, ale na pewno nie za pierwszym, za drugim. No dobra, nie jest też źle. Oczywiście nie będziemy walczyć z każdym napotkanym wrogiem teraz, bo mamy super bronię, bo nie o to w tej grze chodzi. Tylko tak to się jak na potoczę, szkoda jak nam tutaj... Kurwa. Kurwa, czekajcie, gdzie on jest? A, padł, dobra. Jezu, jakie mam miskliki czasami. No dawaj. 3 ciosy na biegacza? Nie, 4? 4. Przyszykowujemy gnoja. $60 miał. Ej, ty bogaty byłeś. Bogatym chłopkiem byłeś. Idziemy dalej. No i tak jak mówiłem, jak dostanę netka dobrego, to wtedy się ogarnie coś, jakieś live'y. Myślę, że ze Star Warsów. Albo ewentualnie z tym jakiejś innej gierki, ale myślę, że Star Warsy będą tutaj raczej motywem... O, to jest, możemy się tu przespać. Raczej motywem przewodnim. Dlatego, że po prostu tak chcę. Chcę sobie po prostu splatynować i wam pokazać na całą drogę.
Jafar, ludzie Raisa naprawdę coś znaleźli.
Coś cennego?
Czy dynamit jest cenny?
Dynamit to złoto. Dzięki temu moglibyśmy sklecić dla ciebie coś ekstra. Kurt ma do tego dryg, mówię ci.
No dobra, jedno dla ciebie, reszta dla mnie.
Kurt znajdzie sposób, żeby to trochę dopalić. Będziemy w kontakcie.
No dobra, co on ma? $1000. Biorę w ciemno, w ogóle bez zastanowienia. Oczywiście biorę $1000. Widzenie tunelowe oraz syn marnotrawny, więc bierzemy syna marnotrawnego i lecimy. Nie wiem, w sumie. Teraz sprawdzimy jedną rzecz. Ile mamy czas na stoperze? Ja trochę bym tak musiał powycinać, bo parę razy się zatrzymałem. Więc wydaje mi się, że możemy zrobić tego questa. Kolejne dwa questy i koniec. Pewnie w tej grze jest 500 tysięcy questów, a ja robię w każdym odcinku po dwa questy, a z fabułą stoimy w miejscu. Wiem o tym, wiem, widzowie. No ale trudno, trudno.
Macie pewnie, możecie sobie, nie wiem, pewnie ktoś nagrywał w ogóle całego Dying Lighta i wszystkie te questy poboczne. Na milion procent tak było. No ale ja jestem specjalnej troski i nagram dla was wszystkie kurwa questy.
Brecken. Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane. Brecken, jesteś tam? Cholera. Jade, tu Crane, jesteś tam?
Crane? Ile antyzyny dostałeś?
Słuchaj, Rais chciał, żebym... On wydymał nas. Mam tylko 5 fiolek.
Co? Cholera! To starczy tylko na kilka dni! Słuchaj, Crane, mamy tu pewien problem. Na 18. piętrze wybuchła zaraza. Wracaj jak najszybciej i nie waż mi się zgubić ani kropli antyzyny.
No dobra. Aha, nie zrobimy syna marnotrawnego, bo to jest wieży. O kurwa. No to trudno. To zrobimy widzenie tunelowe. No jako to? O Jezu, już jakieś questy poboczne podblokowały na mapie. O, tutaj jest jakiś quest u Spike'a? Nie, Dereka. No, pójdźmy do Dereka może. Tak zrobimy po prostu. Na razie skończyłem jeszcze questów, które mam, zbiorę nowe. Takim dziadem jestem. O! No gdzie mi, żeby spaść? Skoro spadłem. Czemu tu jest tyle tych biegających skurczybyków?
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą. Wypatruj zawsze kolorowego dymu.
A teraz zebrałem połowę HP.
To oznacza zrzut.
Ej, nie czaję baz trochę, jak to działa. Tasek, bateria, chemikalia, apteczka, gwóźdź, wytrych, fajnie. Coś jeszcze? Nie, no to wszystko. Ty jesteś tym... Nie, ty jesteś tym zleceniodawcą? Nie, który to? Ty? Ty.
Ludzie Raisa są wszędzie. Właśnie widziałem kilku w tunelu przy jeziorze. Nie powiem ci dokładnie, co robili, ale wyglądali na całkiem zajętych.
No, czyli jakiś quest dotyczący jakiegoś tunelu. I nazywa się on... Chuj wie jak nawet. Bo to pewnie jest tylko miejsce, które z ciekawości możemy sprawdzić. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, o które miejsce chodzi. To? Nie, to nie to. To jest to. O, daleko strasznie. To nie, to odpada. Dobra, po prostu zróbmy odcinek taki sobie eksploracyjny, jeszcze tam pójdziemy. Jak będzie w miarę prosty quest, to go wykonamy, jak nie, no to go nie wykonamy i tyle po prostu. Trudno się. <laughs> No przepraszam, odbija mi się strasznie w ogóle. Piję herbatę sobie i odbija mi się niesamowicie tą herbatką. A... O, właśnie. Coś jeszcze jest, czy nie? O, jest jeszcze lodówa. Alkohol, petonik. Gaza kolejna i w sumie nie wiem, co jeszcze tutaj jest. Kolejna lodówa. No i tak sobie właśnie pogramy, no. Ja chętnie mówię, chętnie bym odpalił sobie streama, tak wiecie, pograł sobie luźno, pogadał sobie, nie montował nic, tylko sobie odpalił, pograł, pogadał i tyle. I by się samo zapisało. Tak. <laughs> Ja tak lubię też czasem po sobie postreamować, bo jest serio, jest po prostu to luźniejsze o wiele niż odcinek, no bo odcinek trzeba jednak zmontować potem. Nie zawsze mi się chce to zrobić. O kurwa. Szczerze nie spodziewałem się, że trafię go idealnie w tą akurat beczkę. Ale trudno, punkty expa nabite. Więc jest git. Bo tutaj co możemy masterować w ogóle? Zwinność, siłę, legendę. Legendy nie możemy, możemy przetrwanie. No przetrwanie to jest typowy exp, że exp za questy, więc to jakby z czasem będzie nam się powiększało. Muszę się skupić na tym, żeby jak najwięcej parkura i zabijać tych skurczybyków. Zastanawiałem się, czy w ogóle sobie tak, wiecie, nie ten, nie po... Pa. Nie po sobie gdzieś, nie pospamić, tylko po co? Ja jak to się mówi? Poekspić, o właśnie, poekspić, ale stwierdziłem, że w sumie nie ma co, bo to strasznie dużo czasu by mi zajęło, a ja tak, wiecie, nie mam czasu, żeby grać zbyt tyle siebie. Jakby to dziwnie brzmiało. Co w ogóle zombie nagle się rzuciło? To zawsze było zablokowane, co nie? W sumie nie wiem. I don't know, I don't remember, czy było zablokowane, czy nie. Już ten samolot w cholerę daleko poleciał, nawet go nie byłem w stanie zauważyć. No, przeskoczymy sobie i tak tam nic nie zrobisz, więc nara.
Handlarz. No dobra, mamy dwie misje. Trudność tryb fabularny? Zbierz wodorosty z jeziora Topicieli. No dobra. Lornetka. Jeziora rybaków. Potrzebuję lornetki.
Stary, dobrze cię dziś widzieć.
Siemano. Dobra, mamy dwa questy. Wodorosty oraz lornetka. Dobra, coś tutaj jest pozaznaczane tak średnio. Czy sam będę musiał tego szukać? Czy znowu musiałbym wam kleić te odcinki? O matko. Ja tego strasznie nie lubię robić, ale dobra. To jest w ogóle ten punkt rzutu. Daleko trochę od nas. To jest ta misja poboczna. Pójdziemy sobie, może w następnym odcinku w sumie dojdę sobie tutaj. I przed odcinkiem zrobię sobie tam te dwie rzeczy. I potem pójdziemy do wieży. A, bo jeszcze zostaną na te dwa questy, które mam wzięte, bo są jeszcze jakieś dwa questy u Alfiego i u posłańca. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym. Cześć!